Jest gatunek, któremu jeszcze jakimś cudem nie zrobiłem rankingu. Thriller. Miejsce na liście uzależniłem od tego, jak dużą nerwówkę zaserwowało mi anime. Oto dziesięć tytułów, które sprawią, że będziecie siedzieć jak na szpilkach. Miejsce dziesiąte. Erased. Główny bohater Satoru posiada niezwykłą moc. Potrafi wysłać swoją świadomość w przeszłość i tym samym zapobiec niektórym wydarzeniom. Zwykle cofnięcie wynosiło kilka minut, ale pewnego razu Satoru cofnął się o niemal dwie dekady. Prowadzenie śledztwa jako dziecko, przy równoczesnej świadomości, że zaraz obok czai się morderca, działało na wyobraźnię. Miejsce dziewiąte. Zankyo no Terror. Pewnego dnia w Tokio dochodzi do zamachów terrorystycznych, w wyniku których zawala się kilka budynków. Akcję śledzimy równocześnie z perspektywy autorów zamachu, jak i detektywa tropiącego terrorystów. To, jak zamachowcy dbali o to, aby policjant ich nie dopadł, ale i równocześnie nie zgubił, było wręcz niezdrowo emocjonujące. Miejsce ósme. Psycho-Pass. W bliskiej przyszłości wszechobecny system monitoruje każdego obywatela. Człowiek przestał być istotą ludzką, a stał się zbiorem danych i zmiennych. To jak być albo nie być zależy od tego, jaki rezultat uzyska się na skanerze. To jak monitorujący system okazał się niedoskonały. To jak ludzkie życie okazało się kruche. Mmm, dobre to było. Miejsce siódme. Madoka. Maho shoujo to zwykle cukierkowe czary, pluszaki, tęcza i wszystko co dobre i słodkie. A czym jest Madoka? Skupiskiem negatywnych emocji, gniewem, nienawiścią, płaczem i smutkiem. Anime wzięło wszystkich z zaskoczenia i tym samym zdobyło rzeszę fanów. Ukazanie ciemnej strony bycia czarodziejką było pociągnięciem na miarę rewolucji. Miejsce szóste. The Promised Neverland. I w tym miejscu mamy do czynienia z pełnokrwistym thrillerem. Bohaterowie anime muszą uciec ze śmiertelnej pułapki, w której są uwięzieni, a wróg nieustannie ich obserwuje i co gorsza, zdaje się przewidywać każdy ich ruch. Dodając do tego świetny montaż dźwięku i tempo, które torturuje widza, otrzymujemy najprawdziwszą mózgowyżynarkę. Miejsce piąte. Gdy zapłaczą cykady. Higurashi to dość szczególny przypadek, gdyż w oryginale miała to być opowieść kryminalna, ale mieszanina upiornej muzyki, umiejętnego montażu i reżyserii, czy w końcu popisowego występu aktorów głosowych stworzyły psychozę w najczystszym wydaniu. Niech was nie zwiecie ta słodka kreska. Pod grubą warstwą pasteli czai się mrok.
Miejsce czwarte. Death Note. Nie wiem, od czego zacząć, a na czym skończyć. Pojedynki intelektualne pomiędzy L a Lightem były najprawdziwszą uciechą dla zmysłów. Będąc nieustannie zawieszonym w niepewności, człowiek zapominał o Bożym świecie. Zawsze kiedy zasiadałem do notatnika, byłem pewien jednego. Jeśli na zewnątrz wybuchnie bomba, to na pewno jej nie zauważę. Miejsce trzecie. Ergo Proxy. W dalszej przyszłości ludzkość zostaje zmuszona do życia w odizolowanym od reszty świata mieście, przypominającym kapsułę. Szczęście jest iluzją, którą karmią się mieszkańcy miasta. Wśród robotów pojawia się niebezpieczny wirus, a do tego wszystkiego dziwny stwór sieje popłoch i mord, burząc dotychczasowy porządek. Świetne psychodeliczne science fiction. Miejsce drugie. Monster. Jest to opowieść o młodym neurochirurgu, doktorze Tenmie, który uratował chłopca postrzelonego w głowę. Wiele lat później chłopiec powraca, ale okazuje się, że jest mordercą. Czując się odpowiedzialnym za obecny stan rzeczy, doktor Tenma podejmuje się wyzwania powstrzymania potwora, jakim stał się jego pacjent. Długi i wymagający tytuł. Bardzo polecam. Jeszcze kilka honorowych wspomnień, które zawierają elementy gatunku thriller. Steins Gate. Zabawa z przeznaczeniem w czterech wymiarach nie może być nudna. Oj nie. ReZero, czyli umrzyj, powróć, umrzyj, powróć, aż do momentu, gdy nie umrzesz lub stracisz zmysły. Death Parade. Gry, w które musieli grać bohaterowie, wywlekały na wierzch ich prawdziwe ja. Pierwszy sezon Tokyo Ghoul, czyli zjedz swój posiłek, zanim on zje ciebie. Higashi no Eden. Trudno zachować spokój, gdy budzisz się przed białym domem, nagi i ze spluwą w ręce. Pamiętnik przyszłości. Przednie Battle Royale, gdzie wszyscy gracze grają na kodach. Miejsce pierwsze. Perfect Blue. Młoda piosenkarka Mima porzuca zespół i estradę, aby spróbować swojej siły jako gwiazda filmowa. Początkująca aktorka pozostawiła za sobą rzeszę fanów, ale niektórzy z nich wcale nie zamierzają zostawić jej. W tym filmie ułuda, rzeczywistość i senne koszmary mieszają się ze sobą, tak że widz nie może mieć pewności, że to, co ogląda, jest autentyczną prawdą. Majstersztyk. A jakie anime wam wywlekły mózg na lewą stronę? Piszcie w komentarzach. Proszę również o łapkę i suba. Do następnego razu.